Kto się śmieje ostatni. Otóż Arkadiusz Tańcula owszem celował we mnie, a trafił w twarz, opluł w twarz panią Asię, żonę prezesa federacji.
Tak, Tak. Znaczy, człowieku.
No, takie są fakty.
I przyszedł, stoisz tutaj w jej obronie teraz.
Panie Jacku, Arku, no na to czekali chyba wszyscy, bo twój konflikt, Arek, z Mateuszem, wiadomo, widzieliśmy to nawet na face to face, wygasł, ale po telefonie pana Jacka na face to face, słuchajcie, no wszystko zawrzało.
Stary tapie. Bo są pewne granice, których się nie przekracza. Ja powiedziałem, co zrobię, jak go tylko zobaczę. Zobaczyłem go od razu na wejściu i od razu zrobiłem to, co powiedziałem przed wszystkimi w Polsce.
Tak, zrobiłeś, tylko jeszcze raz. Trafiłeś w panią Asię.
Człowieku, rozmawiałem z Asią, dostała delikatnie rykoszetem, dostała delikatnie oczywiście.
Trafiłeś w panią Asię, żonę pana prezesa Pasternaka.
Pana prezesa.
No to jest tak obrzydliwe, tak ohydna sytuacja, że tego,
Taki jak twój wygląd, kurwa, obrzydliwe to jest.
że nie można tego zostawić.
<laughs> Jazda, kurwa!
Więc ja nie widzę problemu, żeby stanąć w obronie kobiety.
Jadą świry.
Jak już ja dopisuję już rycerskie jakieś, kurwa, w tym wszystkim. Człowieku, co ty odpierdalasz? Na rodzinę mi wjeżdżasz, a teraz się bronisz, że kobietę bronisz? Chłopie.
Takie są fakty.
Fakty, kurwa. Chłopie, mitomanem jesteś, kurwa, to jakie fakty, kurwa?
To może Boxdel, może się wypowiesz, bo wiem, że tutaj byli ochroniarze z federacji przy tym wydarzeniu. No, co pani Asia na to?
Rozmawiałem z Asią.
Nie wiem, co pani Asia na to, ale no rzeczywiście miała miejsce taka sytuacja. No, zdaję sobie sprawę, że Arek chciał opluć.
Dostał, większość dostał tam, może jakiś odłamek, wiesz, jak to jest.
<laughs> Odłamek.
Niestety nie widziałem na oczy, ale wiem, że była taka sytuacja.
To co on, kurwa, jak wąż na wszystkie strony pluje?
Ja nie twierdzę tego, co chciał Arek, ja mówię, jak wyszło, czyli Arek chciał, a wyszło jak zawsze, czyli trafił kobietę. No. Opluł kobietę w twarz, no.
Człowieku, kurwa.
Panie Jacku, jak pan traktuje te starcie? Jako zemstę za syna? Czy, bo ja wiem, że między panem a Arkiem jest bardzo dużo negatywnych emocji i w końcu będzie upust na to, żeby po prostu z siebie je wydobyć.
Ja może tak, bo tutaj słyszę, że odzywa się Piotrek Szeliga, to ja muszę po raz pierwszy w życiu powiedzieć, i to do tego mnie skłonił Arek Tańcula, po raz pierwszy w życiu muszę powiedzieć dobre słowo o Piotrze Szelidze, o którym Tańcula powiedział, z tego co widziałem na ostatnim cage'u, że zachowuje się w sposób charakterny, gdyż pogonił typa, który się okazał niewydolny, czyli była tam jakaś sytuacja, Dominik Zadara został zaatakowany, ktoś tam uciekał przez balkon i Piotrek Szeliga, jak to powiedział Tańcula, zachował się charakternie, czyli pogonił tego typa, który się nie umiał zachować normalnie. No to, ale jednocześnie, co ciekawe, więc tutaj okej, oddaję, ja jestem w stanie powiedzieć dobre słowo, kiedy na to Piotrek Szeliga zasługuje.
Nie rozumiem, o co chodzi.
Kiedy nie zasługuje, to mówię jak jest. Kiedy zasługuje, mówię również. Natomiast co ciekawe, co mnie tutaj Co mnie tutaj zainteresowało najbardziej.
No ciebie to interesuje, bo
Ja nie wiem, co to jest
Ale nie
słowo przyjaźń.
afera podwórkowa.
Nie wiesz, co to znaczy
przerywaj, zaraz będziesz się wypowiadał, ale nie przerywaj, bo wiesz, do czego biję. Otóż w tym samym momencie, kiedy powiedział, że Piotrek zerwał z tym typem relację, ponieważ Piotrek jest charakterny, co powiedział Tańcula? Powiedział, ale ja do tego typa nic nie mam, bo mi nic nie zrobił. Ja znam takich, co mówią, wiesz, rozpruł się, ale nie na mnie, dobry chłopak, tyle.
Dobra, i teraz jeszcze raz ci wytłumaczę, czym jest przyjaźń.
Ale chwila, chwila, to jest...
Teraz ci wytłumaczę, czym jest przyjaźń, człowieku, kurwa.
Ale czemu przerywasz w sposób...
Bo Piotrek z Szewcem nie są przyjaciółmi, są zwykłymi kolegami.
Chwila, chwila, chwila.
I on może ma jakieś swoje zasady, jest charakterny, powiedział, że mu ręki nie wiesz. A Szewcu jest moim przyjacielem i przyjaciołom się takie rzeczy wybacza, kurwa.
No to dobre słowo dla niego, jeżeli jest charakterny.
Człowieku, kurwa, wiesz, co to znaczy?
Natomiast pytanie Różowa Landrynko, kim ty w tym momencie jesteś?
Jestem przyjacielem, kurwo.
Jeżeli pod skrzydła przyjmujesz typa tylko dlatego, że mówisz, ja znam takie, to akurat ty tego nie zrozumiesz, ale ja znam i brzydzę się takimi relacjami typu, wiesz, mnie nie sprzedał, mnie nie sprzedał, czyli dobry jest, bo mnie nie sprzedał.
Przyjacielem jestem. Dlatego nie masz, kurwa, nikogo koło siebie. Człowieku, twój własny rodzony brat się ciebie wypiera.
Ty tego i tak nie zrozumiesz, Różowa Landrynko, ty tego i tak nie zrozumiesz.
Chłopie.
Natomiast to stawia cię w jeszcze gorszym świetle, chociaż już w gorszym cię stawić nie może. Natomiast ku memu zaskoczeniu w bardzo dobrym świetle stawia Piotra Szeligę.
Oczywiście.
Arku, to co się wydarzyło na ostatnim face to face jeszcze bardziej zaogniło cię i twój gniew do pana Jacka?
Człowieku, no nie wiesz, że są pewne granice, których się nie przekracza i ta granica została przekroczona. Tyle. I to już żarty się skończyły.
Dobrze, ta część na pewno będzie dłuższa, także nie martwcie się, wrócimy jeszcze tutaj do panów. Chciałbym przejść do dziewczyn, do kobiet. Zupełnie Arek otruł wtedy Mateusza i chciałem poruszyć ten temat, czyli w sumie ta cała spina między Arkiem i Mateuszem jest bez sensu.
Nie, to jest nieprawda, to jest... Wymyślił sobie coś Tańcula na bieżąco. Ja dziwię się Boxdelowi, bo Boxdel przyjmuje taką narrację, jakby powtarza to bezrefleksyjnie, a ja się pytam, Boxdel, no jesteś człowiekiem mediów, gdzie słyszałeś taką moją wypowiedź? To jest nieprawda. To jest nieprawda. A powtórzyłeś za Tańculą, bezrefleksyjnie.
To prawda, bezrefleksyjnie, ale jakby no, rzeczywiście szedłem za słowami Arka, ale nie potwierdziłem tego w 100%, że rzeczywiście tam było, tylko tam poszło pytanie do Arka.
No więc nie warto iść za słowami Arka. To powtarzam konsekwentnie, bo za słowami Arka szli też jego kumple i też źle na tym niektórzy wyszli, bo się przykleiła do nich łatka, ty ja mówię, ty słuchasz, ty mówisz, ja słucham.
To dlaczego Mateusz... Raz, raz. To dlaczego Mateusz zamilczał, a nie odpowiedział na pytanie? Co?
I też się jeszcze raz, ja mówię, ty słuchasz.
Dlaczego Mateusz nie odpowiedział na pytanie?
Ty mówisz, ja słucham. Ja wiem, że nie można się wiele spodziewać po gościu, który w recepcji przed chwilą w patio hotelowym opluł kobietę w twarz, więc... Ale wykonaj ten manewr i posłuchaj teraz do końca.
<laughs> W twarz.
Więc Boxdel, ostrzeżenie jest takie.
To musimy ci jakieś imię wymyślić damskie teraz.
Nie idź tą drogą i nie idź bezrefleksyjnie, tylko zawsze sprawdź u źródła.
Marianna?
Otóż odpowiadając, nie było takiej sytuacji. A do tego, co ja powiedziałem, że niektórzy też mu wierzyli bezrefleksyjnie i źle na tym wychodzili.
Żeby była jasność. To, że Tańcula sobie bierze sterydy, to jest jego prywatna sprawa. Nic mi do tego. Ale to, że sprzedał, powiedział, cytuję, wszyscy sportowcy, których znam, a zna ich wielu, biorą sterydy. A, no to nie idźcie bezrefleksyjnie za Tańculą. Jeszcze uwaga.
No tak, to już jestem 60 i idę siedzieć za to.
Tańcula, Tańcula, mam pytanie. Ty prowadzisz, przypucowałeś się, że od 2017 bierzesz sterydy i to robisz to non-topper. Ty od 2017 prowadzisz inżynierię ciała, czyli fit, odżywianie się.
Od 2015 roku, od 2015 roku.
Pytanie mam do tych naiwniaków, którzy kupowali twoje diety przez te lata i którzy ci zrobili ci niezłą kapustę. Czy oddasz kasę za diety? Czy oddasz kasę za diety? Przecież ty lansowałeś zdrowe żywienie, kurczaka, bla, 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 motywacja, a twój jedyny motywator to była strzykawka i igła, jak się okazało.
Człowieku, zrobiłem ponad...
Jeszcze raz, gdyby to robił
Dobra, to pozwolisz mi się teraz wypowiedzieć, czy kurwa będziesz monolog prowadził, stary capie, co?
prywatnie, nic mi do tego. Nic mi do tego. Ani słowa bym nie powiedział.
Ale im tato powiedział.
Ale po pierwsze, sprzedał całe swoje towarzystwo, całe, nie powiem grono, towarzystwo swoje sprzedał, a dwa, na naiwniakach trzepał kasę od 2017 roku. Inżynieria ciała. No jak się czujecie, naiwniacy? Nie idźcie za Tańculą, nie idźcie tą drogą, Boxdel.
Dobrze, już mogę ja teraz?
Polecam ci to na przyszłość.
Mogę ja teraz?
Teraz damy głos Arkowi.
Dobrze, po pierwsze to tak, inżynieria ciała istnieje od 2015 roku, pomogłem ponad 1000 osobom, kurwa, osiągnąć wymarzone sylwetki i mam ludzi, którzy kurwa ze mną trenowali bardzo długo, bez żadnych dopalaczy, bez niczego. To, że ja pierwsze 2 lata trenowałem na czysto, wystartowałem...
Ile osób wciągnąłeś sterydy?
Jak ja mówię, kurwa, to teraz ty milczysz, stary capie.
Ile osób wciągnąłeś sterydy? Ile osób wciągnąłeś sterydy?
Stary capie.
I teraz, słuchaj, dopiero sam gadałeś, ja...
Ile osób wciągnąłeś sterydy?
Stary capie, mówię ci teraz.
Ile osób, widzisz jak to jest fajnie, jak ktoś komuś przerywa?
A ty, zaraz!
Nie, ja wchodzę teraz w twoją rolę. Ile osób wciągnąłeś sterydy?
Wiesz co, twojego syna wyciągnąłem, bo mu odblok robiłem, kurwa, bo chujowo poszedł na cykl i nie wiedział, co zrobić. I mu zrobiłem odblok i go, kurwa, zabiłem.
Ile osób?
Dzbanie jebany.
Znaczy problem polega na tym, że ja nie bardzo słyszę, bo on ma taką nędzną dykcję.
O.
No, wy słyszycie, ja pogłos idzie, ja nie bardzo wiem, co on mówi. Odpowiedź.
Powiedział, że robił panu, że robił Mateuszowi odblok.
Co robił?
Odblok.
A co to jest?
Arku, ja nie wiem.
Co to jest odblok?
Ja nie wiem, co tam robił Tańcula.
Niech zapytaj się, kurwa, syna swojego.
Ja nie wiem, co tam Tańcula komu robił, ale wiem, że go nagrywałeś pod prysznicem, więc może masz jakieś zmazy nocnej własnej projekcje, nie wiem, doblok, odblok. Tańcula, ty jesteś specjalistą od sterydów. Mi nie mów takim szyfrem, bo ja nie rozumiem, co ty do mnie mówisz.
Dlatego pomogłem Mateuszowi wyjść z chujowego cyklu.
Pytam się, ile osób przekręciłeś na twoje diety? Inżynierio ciała. No jak naiwniacy, jak się czujecie?
Człowieku, ale ty jesteś, kurwa, dzbanem, ja pierdolę.
Bo, jedno słowo nieprawdy, powiedz mi, gdzie mówię nieprawdę?
Człowieku, bo nikogo nie przekręciłem, kurwa. Mam normalnie tysiące ludzi moich podopiecznych, którzy zrobili formy bez żadnych serc. Ty jesteś jakiś niedojebany, chłopie? Kurwa. No nie, no jesteś niedojebany, przecież wiem, kurwa. Przecież...
O, dobra, teraz dla jasności, bo a propos tego, nie tylko Boxdela zmanipulował.
Jest taka postać dosyć obrzydliwa. Znaczy nie, no obrzydliwa, bo ten typ tam żył, Różala. Michael Piszczyk, przyjaciel Tańculi, silnie promowany na jego mediach.
Ej, ty kurwa, wiesz co to jest przyjaciel, dzbanie jebany? Kurwa, wiesz co to jest słowo przyjaciel?
Zaraz.
Są przyjaciele, koledzy, kurwa, znajomi.
Ale cokolwiek będziesz do mnie mówił, nie rusza mnie to.
Kurwa, przyjaciel.
Więc osoba promowana silnie na twoich mediach. Michael Piszczyk. Otóż historia jest tego typu. Jakoś w tamtym tygodniu kumpel też Tańculi, pewnie teraz zaprzeczy, Marcin Najman, zrobił taką zagrywkę obrzydliwą, jakiegoś tam ulaboja podesłał, coś tam, jak chłopak jakieś bzdury opowiadał na mój temat. Otóż uwaga, jedno zdanie. To, co zrobił ten Najman z Ulabojem, to samo Michael Piszczyk, chcąc mi się przypodobać, robił z Dominikiem Zadorą. I co ja zrobiłem? Pogoniłem świnię. Powiedziałem, jeżeli nie masz dowodów, mniejsza o moje sympatie. Ja mogę nie lubić Dominika Zadory. To są moje sprawy, ale nie pozwolę, żeby ktoś mężczyznę lżył bezpodstawnie w sposób obrzydliwy. Dokładnie to, co teraz zrobił Najman, posługując się tą biedną postacią, tym Ulabojem, dokładnie to samo zrobił Piszczyk, atakując Dominika Zadorę.
<laughs> Jak on śmiesznie mówi.
A ja nie miałem wątpliwości. Pogoniłem świnię, ta świnia przeszła do Tańculi na drugi dzień. I Tańcula nie miał problemu, żeby go przytulić. Chociaż wiedział, co na Dominika Zadorę publikuje.
Człowieku, co ty mi w ogóle pierdolisz? Jak ci się chce takiego?
Taki jesteś, chorągiewo, różowa landrynko.
Jak... Chłopie, ty jesteś chorągiewą, kurwa, zaraz, zaraz, a gdzie jesteśmy?
Zdrajca, zdrajca, zdrajca.
Stoimy chyba tu u tych gości kubkarzy, kurwa, nie? Powiedziałeś, że już nigdy tu nie wrócisz, kurwa, i co tutaj robisz?
Zdrajco.
Kurwa, chorągiewą jebana, sprzedaj na kurwo.
Ludzie się zawsze dogadają. Ludzie się zawsze dogadają.
No tak, ale ty nie jesteś człowiekiem.
A propos, oplułeś żonę pana prezesa. Ja nie wiem, jaka jest twoja przyszłość w tej federacji. Ludzie się zawsze dogadają, ty tego nie zrozumiesz. I kończąc, więc takie są moje dogmaty życiowe, a takie są Arka Tańculi, dla jasności. Ja tu dzisiaj przyjechałem ogłosić, że nie będzie walki mojego syna. Ja tu nie miałem się dzisiaj bić.
Jak kurwa nie, jak od wczoraj dogadujemy człowieku, kurwa, zasady. I chłopie, najpierw kurwa mi mówisz, że...
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Chłopie, kurwa, człowieku, ale ty pierdolisz teraz kocopoły.
Możesz pana prezesa zapytać, bo to nie jest twoja liga. Ja mam, i to też wyszło, jak będziemy razem mówić, nikt nic nie zrozumie.
No nie, nie jest moja liga, bo to jest okręgówka.
Jest tutaj, widzę, pan Tomasz Majewski z Fight Sportu. Okoliczności były takie. Przedwczoraj akurat robiliśmy wywiad na Skype'ie. Ja się nie narzucam ze swoimi problemami. Pan Tomasz sam zauważył, że jest problem jakiś z łokciem. Tak, jest zerwana torebka. Jeżeli można na zbliżenie, jest zerwana torebka, tak. Od miesiąca nie robimy lewą ręką nic. Ale po dzisiejszym wydarzeniu, ja tu dzisiaj przyjechałem rozmawiać, ogłosić przede wszystkim.
Człowieku, jak my od wczoraj dogadujemy, kurwa, walkę z tobą, a ty pierdolisz.
Przyjechałem ogłosić, że Mateusz nie zawalczy i przyjechałem rozmawiać.
Tata przyjechał powiedzieć.
Ale ponieważ od miesiąca i żeby było jasne, Jacek Rumniak jest przeciwko mojej walce. Przeciwko. Dlatego, że mamy świadomość, że od miesiąca nie pracuje w pełni lewą ręką. Jest niezerwany,
To już będzie wymówka, kurwa, ręka rozjebana, kurwa, mózg Jebany człowieku.
jest uszkodzona torebka w stawie łokciowym. Natomiast po dzisiejszych wydarzeniach i pan Tomek zapytał mnie, żeby była, że takie okoliczności były.
Nie, to ja to pierdolę w ogóle, chłopie.
Pan Tomek zapytał mnie, co jest. Odpowiedziałem, nie mając jeszcze pojęcia o tym, że takie nieszczęście dotknie Mateusza. Panie Tomku, tak było? No nie, no trener, znaczy nikt nie spowodował. No, Jacek Rumniak jest, dla mnie jest najsilniejszym gościem we Wrocławiu, zawsze, zawsze nim był. Jest prawdziwym ulicznikiem i to jest cała przyjemność z nim sparować. Ja z silniejszego gościa nigdy nie miałem naprzeciwko siebie. No ale to są skutki, no. Jak się z niedźwiedziem chce szarpać, no to są takie skutki. Ale do czego dążę? I przypadkowo to wyszło, kiedy jeszcze nikt nie myślał, że się tak nieszczęśliwie wydarzy Mateuszowi. Otóż na pytanie redaktora pokazałem mu tą rękę, żeby nie było. Sprawa z Mateuszem wyszła wczoraj. Wczoraj był zrobiony tomograf, i dzisiaj przyjechałem ogłosić, że Mateusz nie walczy i przyjechałem rozmawiać, bo chcieli mnie namawiać na walkę. Ja bym tej walki nie wziął, gdybyś nie opluł kobiety. Więc teraz powiem ci tak, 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 przeważyło się, tak. Z jedną ręką, z jedną ręką,
Jesteś kobietą, tak? Przyznaj teraz przed całą Polską, jesteś
Ja ogólnie chciałem powiedzieć jedną rzecz, to ja jestem najsilniejszy we Wrocławiu. Więc całą resztę wypowiedzi, jeśli chcecie w nią uwierzyć, ja tylko przypominam, że to ja jestem najsilniejszy we Wrocławiu.
z jedną ręką ja, 20, ja, z jedną sprawną ręką ja, 22 lata starszy od ciebie, tak, wychodzę do ciebie, tak, tak.
kobietą. Czyli Łaboj mógł mieć rację w sumie, jak ty jesteś kobietą.
Natomiast od razu powiedziałem na moich warunkach, bo ja się szykowałem na Marcina Najmana, czyli na Kluskę, więc to jest tak, jak mi powiedział Jacek Rumniak, który mi odradza tej walki. Ty, ja ci oddaję, ty jesteś hard, ty jesteś sprytny, ty jesteś likaon w walce. Więc to jest tak, jakbym szedł polować nawet nie na zająca, na królika, a nagle się okazuje, że muszę się ścierać z hieną. Więc oczywiście, więc tą hieną jest Tańcula, więc to jest dużo, dużo większe wyzwanie niż Marcin Najman oczywiście. Więc miałem mieć Marcina Najmana i ta kontuzja by mi z Najmanem nie przeszkadzała, tym bardziej, że jeszcze do tego jest kontraktowo 29 stycznia, jest ponad 2 miesiące. Natomiast okoliczności dnia dzisiejszego spowodowały, że tak, złożyłem podpis i powiedziałem Rafałowi Pasternakowi, za to, co Tańcula zrobił twojej żonie, tak, wychodzę z nim. Na moich warunkach. Czyli rzymska klatka, żebyś nie miał gdzie, rzymska klatka, żebyś nie miał gdzie uciekać.
A czy my możemy Rafała zapytać o komentarz jakiś?
I nie pozostawiłeś mi wyboru, tak. Więc tutaj emocje zadziałały. To nie jest, w tym momencie to już nie jest, w tym momencie to nie jest biznes, w tym momencie to nie jest biznes, to jest moja decyzja, tak?
Człowieku, wyboru to ty mi nie pozostawiłeś, jak mi najechałeś na rodzinę, a nie, kurwa, dzbanie, rób z siebie bohatera teraz, kurwa. Ale kto cię będzie słuchał w ogóle?
Wychodzę z jedną ręką do ciebie.
Człowieku, o lasce wyjdź nawet, kurwa.
Znaczy, prawda jest taka, że faktycznie decyzja o przyjęciu walki przez pana Jacka na chwilę przed drugą konferencją, drugą częścią konferencji.
No ale nie gadaj, bo od wczoraj rozmawiamy o tym.
Ale została
Ustalaliśmy zasady, że kurwa jedna runda, że kurwa bez gołe pięści, klatka 4x4 zespawana z drutu.
podjęta.
Ale nie przerywaj również Wojtkowi.
Wszystko robiliśmy wczoraj.
Ja wiem, że to jest tobie nie na rękę, ty ciągle każdemu przerywasz. Więc to Boże, przerywasz mi, ale nie przerywaj Wojtkowi, który przecież jest mózgiem tutaj tej operacji, więc chyba wie lepiej od ciebie.
Chodzi mi, że propozycja padła wczoraj do pana Jacka, ale pan Jacek się zastanawiał, dzisiaj trwały rozmowy i dzisiaj ostatecznie przed drugą częścią, dosłownie chwilę przed, została podpisana z prezesem umowa.
Dokładnie 6 minut przed moim wejściem tutaj. Dokładnie. Natomiast mam taką informację od Jacka, że jeżeli by nie było rzymskiej klatki, to Jacek by nie stanął w moim narożniku, bo mi to powiedział mi, że po prostu odradza mi tą walkę, żeby w to nie wchodzić, bo no uświadomił mi, zresztą ja się z nim zgadzam, ale tu zagrały emocje, natomiast przekazałem Jackowi, że wchodzimy w rzymską klatkę i w rzymską klatkę z nim wejdę nawet z jedną ręką.
Chciałem poruszyć jeszcze temat z waszego face to face'a, ponieważ tam Arek bardzo uniósł się na słowa, powiedział, że obraził pan jego rodzinę. Mateusz tak jakby od tego... Proszę, bo już, no, bo już chyba wiadomo, o co chodzi.
A w jaki sposób? Ja odniosłem się do tego, co Konrad Niewolski w sposób obrzydliwy atakował mnie za pośrednictwem, bo on jest niezasięgowy, za pośrednictwem mediów Arkadiusza Tańculi. Ja powiedziałem tylko i aż, że skoro Konrad Niewolski, który obwołał się oficjalnie bratem Lucyfera, ma kontakt z zaświatami, no to niech Arek, skoro tak jest z nim bardzo zaprzyjaźniony i tak wykorzystuje swoje media, żeby Konrad Niewolski lżył mnie i moją rodzinę, mnie od najobrzydliwszymi określeniami, jakie może, jestem ofiarą najobrzydliwszego hejtu, jaki w ogóle
Kto nie zostawił łapki w górę, nie kocha swojej mamy. I subskrypcji wiadomo, i subskrypcji.
był w historii, może nawet nie polskiego, ale w ogóle chyba światowego internetu, ponieważ byłem obrzucany przez Niewolskiego za
Nie kochasz, nie zostawiaj.
Ja pierdolę, a na pytanie odpowiesz?
pośrednictwem, wiem, że prawda boli, za pośrednictwem Arkadiusza Tańculi i jego mediów. Byłem określany jako pedofil, moja żona jako pedofilka, zbrodniarze, handlarze dziećmi. To wszystko działo się za pośrednictwem mediów Arka Tańculi.
Człowieku, nie rób z siebie ofiary już, no.
Ale co ciekawe, kiedy zdrajca zdradził zdrajcę, kiedy Tańcula zorientował się, że zasięgowo mu to nie pasuje, co zrobił? Usunął filmiki, materiały z Niewolskim i udzielił wywiadu. Na pytanie dziennikarza odpowiedział.
Ale ty jesteś kurwa dzbanem.
Na pytanie dziennikarki Stevie Reklama
Filmiki normalnie są na moim profilu.
Dojebana.
odpowiedział.
Mam kontakt z
Na
Panowie, panowie,
Konradem cały czas.
pytanie...
panowie, panowie! Panie Jacku, chwilę musimy zrobić przerwę, chwilę, chwilę.
No napierdala, wiesz.
Rozluźnimy atmosferę i może nie.
Nie, skończę. Zdrajca zdradził zdrajcę.
Ale nie odpowiedział na pytanie w ogóle.
Niech to będzie leitmotiv.
Na pytanie dziennikarki, dlaczego materiały Niewolskiego nie są na twoim Instagramie, powiedział, bo mi obcinało zasięgi. Landrynka różowa! Wszystkich przyjaciół by zdradził, zdrajca zdradził zdrajcę. Ten typ tak ma.
Chłopie, dalej ci tłumaczę, kim są przyjaciele, to po pierwsze, kurwa. Ja wiem, że ty nie wiesz, co to jest zawartość przyjaciół, bo nie masz przyjaciół, kurwa. Jak ciebie się nawet rodzina wypiera, chłopie. To po pierwsze. Po drugie, co robisz ludzi idiotów, że nie zrozumieli, o co chodzi, kurwa, że sam powiedziałem o problemie alkoholowym.
Słuchajcie, panowie, panowie, chwila ciszy, panowie.
Stary, a może czekaj, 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 bo to jest ważna rzecz, którą teraz powiem.
Panowie...
A może opowiesz na co umarł wujek Władek? Co się stało? W wieku 35 lat. Na co, no?
Arku,
Na raka.
Na chorobę alkoholową.
Na raka.
zaraz do tego wrócimy. Panowie, z całym szacunkiem również do osób, którzy siedzą tutaj z nami również przy stole, musimy odnieść się też do nich.
Grubo grasz Tańcula, ale
Hubercie,
Zaraz, zaraz, zaraz wrócimy.
znowu nietrafione.
Panie Jacku, ten, proszę bardzo.
panie Jacku, cisza. Hubert, chciałem tylko na rozluźnienie tutaj oddać głos Ludwiczkowi, który ma pytanie od mediów.
Tak? Tak, ale poprosił, Dobrze. Ludwiczek, tylko pytanie musi być do drugich walk, do walki Bestia kontra Krzysztof i Zusje kontra Marty Rajs.
Znaczy, Ludwiczek powiedział mi, że jest, także no, na to liczę.
Jasne. Tak.
Dobrze.
Mam do kogo innego, a nie.